No tutaj jest sklep z miodami, są różne miody. Ceny są naprawdę bardzo niskie. Jak na Maroko, tak? W granicach 20 zł kosztuje kilogram miodu. To jest miód kaktusowy, cydrowy, pyłek pszczeli też. Jeżeli ktoś chce wywieźć, to może oczywiście wywieźć w takich słoiczkach. Tu też ziołowe są różne miody. Też prawdopodobnie nalewka z propolisu. Nie, to jest olej orzechowy, tak? Robią tutaj na miejscu z orzechów olej. Też. No ale też jest pełno różnych kosmetyków. To jest olej sezamowy. O. To wszystko jest na bieżąco robione tutaj. Przez tą panią, która przeszła.